Firma Anneberg Transpol po okresie testów zdecydowała się zakupić 20 pojazdów, wybierając oszczędność i pewny zysk. Klient przekonał się, że samochody naszej gamy, oprócz tego, że mają wygodne kabiny i ekonomiczne silniki, ciężar własny pojazdów również jest niski, co jest istotne szczególnie przy przewozach paliw płynnych.
Firma Anneberg powstała w 1990 roku, czyli jak widać na załączonym obrazku w tym roku mamy jubileuszowy 25. rok naszej działalności. Po tych zakupach inwestycyjnych, które ostatnio przeprowadziliśmy, flota liczy ponad 70 samochodów i jeździmy przede wszystkim w ruchu międzynarodowym, praktycznie od Portugalii po głęboką Rosję. W tej chwili większość floty to są samochody marki Renault, które kupujemy nieprzerwanie nieomal od 2001 roku. To jest pierwszy raz zakup serii T, czyli Euro 6.
Firma Anneberg Transpol zdecydowała się na zakup naszej najnowszej gamy T z silnikami 460 koni, wyposażonymi w nasze innowacyjne rozwiązania z dziedziny ekonomiki paliwowej. W skład tych rozwiązań wchodzi zautomatyzowana skrzynia biegów z wolnym kołem, inteligentny tempomat oraz systemy współpracujące z silnikiem, pozwalające na zwiększenie ekonomiki paliwowej samochodów. Firma Anneberg Transpol zadbała też o komfort pracy kierowcy. Jako ciekawostkę możemy dodać, że wszystkie samochody będą wyposażone w telewizory, które uprzyjemnią kierowcom czas odpoczynku po ciężkim dniu pracy.
Wybór modelu Renault Premium, a teraz Renault T, był podyktowany staraniami o jak najmniejszą masę własną ciągnika. Szczególnie przy przewozach cysternami jest to niezwykle istotne, gdzie każde 100 kg ma swoją wymierną wartość.
W ramach Total Cost of Ownership oferujemy nie tylko samochody ciężarowe wyposażone w ekonomiczne rozwiązania, ale również pełen pakiet finansowo-obsługowy. Co oznacza, że proponujemy klientowi finansowanie oraz kontrakty obsługowo-naprawcze.